Dzień dobry, zapraszam na czytanie dla Koziorożca na listopad. Zobaczymy, jakie energie, jakie wydarzenia, co nadejdzie w miłości. Proszę o przekaz poprzez te karty. Pamiętajcie, oczywiście będzie to rozkład ogólny, więc nie rezonuje z każdym. Weźcie tylko to, co do Was przemawia. Koziorożec, listopad. Sześć kart poproszę. Jakiś ważny, ważny moment, ważny czas dla Was w ciągu najbliższych tygodni. To jest jakiś czas zmian. Zmian na lepsze. Tutaj będzie się zakańczało, rozsypywało coś, co jest niestabilne, co, co nie przynosi już szczęścia, radości, może nie przynosi niczego dobrego i przychodzi czas na coś nowego, na to, aby w Waszym życiu pojawiło się tęcza, słoneczko, niebieskie niebo i jest takie szczęście, taka, taka stabilność i idzie coś bardzo, bardzo pozytywnego. Ma to związek z, z uczuciami, z jakimiś przyjemnymi chwilami. No tu jest zupełnie nowa energia, ktoś nowy wskakuje w Wasze życie albo całkowicie nowy, mm, nowy cykl jakiś, w którym jest dużo szczęścia, radości, takiego spełnienia i Wy tak kwitniecie tutaj. I w tym wszystkim jest wybuch jakiejś, jakiejś namiętności, jakiejś pasji. Robi się nagle tak, tak słonecznie, tak ciepło i może być niespodziewana wiadomość. Ktoś Was może bardzo zaskoczyć, bardzo Was zaskoczyć jakąś informacją, jakimś wydarzeniem, coś, czego nie przewidujecie. I jest tutaj osoba, która bardzo poważnie myśli, bardzo poważnie analizuje coś i być może podejmie radykalne decyzje, być może podejmie takie stanowcze decyzje na chłodno i rusza przed siebie, rusza przed siebie z taką, z dobrym nastawieniem, ze spokojem ducha.
Tutaj jest podjęcie jakichś decyzji, które są ważne i skutkują zmianami w życiu. Tu jest zbliżanie się do, do czegoś nowego. Ona płynie, ona płynie ku, ku jakiejś miłości, ku jakiemuś uczuciu. Być może tutaj zostanie dopuszczone do głosu serce. Może pojawić się jakiś romantyczny kochanek, romantyczny kochanek, romantyczny partner, który przyniesie takie ciepło, przyniesie taką e, fajną energię, taką bardzo optymistyczną. Może pojawić się jakieś wyznanie uczuć i ta kobieta jest taka zapatrzona w niego, taka skupiona i spokojna zarazem. Wychodzi z jakiegoś trudnego okresu, z jakichś walk, z jakichś potyczek. Ona odzyskuje spokój, tak jakby obiera nowy kurs w życiu i, i to jest kierunek miłość, kierunek miłość i takie spokojne wody. Możecie tutaj rzeczywiście zbliżyć się do siebie. Ktoś może się tak nagle pojawić i, i robi się tak fajnie, robi się tak ciepło, robi się tak przytulnie i obficie i wreszcie jest taka, taka wiara, wiara w to, że, że idzie coś dobrego, że nadchodzi coś dobrego. Jest takie poczucie szczęścia i bliskości. Ktoś tu odnajdzie swojego, e, swojego kogoś do przytulania, po prostu swoją bardzo bliską osobę. Zapowiada się moment przełomowy, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe. Takie szczęście, taka, taka pełnia. I jakiś, jakaś nowość jest w tym wszystkim. Być może to jest zupełnie nowa osoba, która przybędzie z czymś, może ktoś, kogo się nie spodziewacie, lub no, coś dalej się rozwija fajnego, bo jest tak romantycznie, tak ciepło i tak wzniośle. I kobieta jest taka szczęśliwa, spełniona, taka, no jest taka zacna, taka wszystko przy niej fajnie funkcjonuje i tak się do niej klei, zbliża. Cały ten jej świat wokół niej taki jest obfity i tak bardzo bogato obrodzi takim szczęściem. Bardzo piękne energie macie. Od czegoś trudnego, ciężkiego do, do ciepła, w stronę miłości. Tu jest w stronę jakiegoś spełnienia, taki obrany nowy kierunek. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.